Denaturacja białka. Cel? Badamy, jak zmienia się białko jaja kurzego pod wpływem temperatury i alkoholu. Problem badawczy. Jak zmienia się białko jaja kurzego pod wpływem temperatury i alkoholu? Hipoteza. Temperatura i alkohol powodują nieodwracalną koagulację białka. Pomoce. Białko jaja kurzego, trzy szklanki, woda, alkohol. Czynności. Do trzech zlewek nalewamy białko jaja kurzego. Do pierwszej zlewki nalewamy gorącą wodę. Do drugiej zlewki nalewamy alkohol. Do trzeciej zlewki nalewamy zimną wodę. Obserwujemy zmiany zachodzące w zlewkach. Wyniki obserwacji. W pierwszej i drugiej zlewce wytrąciły się z roztworu białe nitki. Wniosek. Białko pod wpływem temperatury i alkoholu ulega nieodwracalnej koagulacji.